Witam, z tej strony ja i tym razem zginąłem, dlatego tak się witam. A tutaj, jak widzicie, jest to. A to jest dlatego, że sprawdzałem koordynaty, żeby się teleportnąć, bo mimo wszystko to dosyć daleko jest, ale zginąłem w porządnej walce, więc się nie wstydzę. Tym razem to nie był jakiś przypadek, że wpadłem między, jak to się nazywało? Okej. Teraz mówię, że tutaj się podziało, ale wpierw e, się teleportnę. O właśnie. Tutaj. Jak ty kurwa zginąłeś? Jak to obrywałeś teraz? Jak widzicie, ma większe życia, mu zabrałem. I tak, on mnie zabił. To zaraz wytłumaczę, jak tu przyszedłem. On jest strasznie, o, strasznie głośno, czy to ja mam tak podgłośnione? To ja chyba mam tak podgłośnione. A to może wezmę swoje rzeczy. Trzeba pokazać, co tam się zmieniło. Tak, tutaj to mniej więcej większość z tych rzeczy zdobyłem sobie teraz. To na przykład akurat sobie trochę podekspiłem, żeby ulepszyć tą motykę, żeby zbierać właśnie, jak to się nazywa, czujniki. I to sprawdziłem te koordynaty. I tak. Gdzie trzysta punktów prawie zebranych i ta, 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 tam. Tak, diamentowy. Właśnie to chciałem. Mogłem tutaj kolejny. Dobra. Co do tego. Go pokonałem. Zresztą jak widzicie, nie za bardzo się robi nickolwiek. Tutaj używałem tej broni. Ulepszyłem dwa te poniżej. Ten pierwszy poziom to jest krytyki, a ostatni to jest strzelanie automatyczne, co naprawdę się ulepszyło. Znaczy, co naprawdę się opłaciło, chociaż prawdopodobnie kilka, połowy strzałów nie trafiłem w niego. Tutaj to około dwudziestu naboi zużyłem, licząc, licząc te osiem, co mam zużytych. I tak, czego używałem? Używałem mikstury, mikstury noktowizji oraz właśnie, jak to się nazywało, percepcji. I chwilę, moment. Się tepnę znowu.
A nie, tutaj jeszcze pokażę, gdzie ja to znalazłem. I tak, nie byłoby to problemem. Czy jak się okazało, to faktycznie było od razu. Tutaj tym tunelem sobie weszłem. Nie było problemu, żeby to znaleźć, jak się okazało, bo było to dosyć niedaleko. Tutaj widzicie, jest to moje miejsce. Tutaj sprawdziłem wszystko, czy jest, nie było nic. Przy okazji te czujniki potrafią włączyć mrok, a to nie znaczy, że się pojawił ten koleżka. I to już bardziej dla mnie informacja. To jest taki, o co z tym chodzi, że taki, taki filar jest. Dziwne. Czy ja nie zwróciłem zbytnio uwagi, a teraz faktycznie. E, to tak, poszedłem sobie dalej, jak to znalazłem. E, jako że tam nie znalazłem, poszedłem dalej sobie tunelem tym. I jako że tutaj już było trochę tego, to stwierdziłem, że a skoro tutaj jest trochę, to może być więcej. I zacząłem kopać w bok. I od razu znalazłem. Tak, bardzo prosto. E, a w sumie to już nie ma co się męczyć. Co tutaj? Co do zmian, tutaj to sobie schowam, żeby mi było wygodniej. Taka pierwsza rzecz, to zrobiłem trzeci poziom, znaczy drugi poziom w końcu, jak widać schody są. Na razie to się w ten sposób prezentuje. I tak, tutaj zrobiłem od razu sobie, przygotowałem, żeby wiedzieć, że tu będzie tunel. Tunel dlatego, że poszło po prostu w tamtą stronę, a nie tak jak mam na poprzednich poziomach tutaj, że dosłownie to jest ściana w ścianę, a tu zaraz jest ten koniec i trochę nie ma jak iść dalej. Więc tak, przygotowałem, żeby iść w tę stronę. No w tą stronę też mogę iść, ale nie za bardzo mi się chce. Hmm. Ok, wiem co to jest. No właśnie. I tak. Tutaj zrobiłem pierwszy pokój. To jest tunel, tutaj pokój. I tu przygotowałem sobie na właśnie alchemię. Może nie dużo, ale zawsze coś. Tutaj jak widzicie cały mój zapas, trzy te miksturki, ich dziewięć. Hmm. To są te trzy butelki, tutaj jeszcze zapas. Tutaj też sobie przerobiłem. Hmm, czy ja tu będę miał dawki? Tutaj w ten sposób ja zrobiłem. cztery plus trzy, żeby to uruchomić. I tak.
Blok. Podziemie mosty to zrobiłem. Jedwabny dotyk zrobiłem sobie. To jest zapas. Tutaj jest ogólnie. Tu. Tu zapas. Właśnie jeden zużyłem na to, a drugi zużyłem... Aha, nie mam tutaj. Zużyłem na to tutaj. I użyłem tego po to, aby móc tutaj to rozwalać. To rozwaliłem kompletnie i na niższych poziomach się bawiłem, żeby w końcu coś zdobyć i faktycznie udało mi się ten trigger finger zdobyć, więc się opłaciło. I co do tego, to już tyle. Czy tutaj jeszcze coś zrobiłem? Hmm, dobre pytanie. Na górze, na górze róża. Tutaj skończyłem szmaragdy ustawiać. Tutaj dalej zwyczajnie sobie ekspiłem. Czy coś tu jeszcze? E, uruchomiłem znowu fabrykę tych. O. Gdzie tutaj chciałem też... E, a, będzie się dzieje. Tutaj jak było widać, e, się zbierają te i potrafią się zablokować. Dlatego tutaj chciałem trochę zmienić to, jak to wygląda i przerobić. No chyba niezbyt się udało z tego, co... Znaczy nie zdążyłem zrobić cokolwiek. Tutaj diamenty przerobiłem, żeby było miejsce. Tutaj to od razu mówię, jest idealnie. Dobra, dajcie tutaj coś. To, dla mnie to dziwnie wygląda, jak, jak tak jest. Gówno. czterysta dziesięć. Dziwnie to wygląda dla mnie. No. Też. Dobra. O, tutaj było pełne już, więc zacząłem znowu tego używać. Plus yy, już tutaj, tu na razie się zbiera znowu, ale zużyłem prawie cały swój zapas netherytu. Tutaj zostało trochę, no sporo, ale chyba komora oczyszczająca mówiłem. Tutaj. Ta. Dobra, to może najważniejsza część w tym odcinku, którą prawdopodobnie już mądrzejsze osoby zauważyły. Te, tam. Zrobiłem to. W końcu tego moda użyłem. I szczerze, to jest dobry mod, ale jestem zawiedziony, że nie mogę użyć tego, co chcę. I będę, będę, jeżeli będę chciał to zrobić, będę musiał się męczyć z create'em mimo wszystko.
I tak, to jest wszystko podłączone tutaj. Te skrzynki są podłączone. Magazyn na dole, który zacząłem robić, nie jest skończony. Mimo że tam są trochę kabli jest. Tutaj widać podłączone wszystko. Specjalnie zostawiłem. I tutaj pokażę, jak to idzie. Idzie w dół, tutaj naokoło. Tutaj te skrzynki to były trochę moja próba, żeby zadziałało cokolwiek. Plus tutaj mam zaraz za ścianą, jak widzicie, cały system, więc nie działa. Tutaj to idzie tędy i dalej idzie tu. Tutaj będą, te byłyby skrzynie. Spodziewałem się zrobić takich klatek cztery do pięciu, jak obliczyłem. I tu byłyby tak ustawione to wszystko. To dlatego, że po pierwsze importer, po drugie zewnętrzny magazyn. Aby tutaj wrzucało rzeczy i mógł z nich, i żeby mógł zawsze z nich korzystać. Nie jest to możliwe, ponieważ importer nie działa tak, jakbym chciał, za mało jest do filtrowania. Plus filtr, który używa się, który daje ten mod, pozwala tylko filtrować terminal. Tak jak na górze to było widać. No dobra, chwilę. Ja to zmniejszę, bo ja mam straszne lagi, a na nagraniu to też będzie strasznie wyglądał pewnie. Oj, co się stało? Nie gadaj. Co się stanęło się? Czy nic nie zniszczyłem? Co jest? Tutaj wszystko działa. Tylko i spokojnie. O co chodzi? Naprawdę nie wiem, co się dzieje. Nie przestało działać. Jak widzicie, jest ten create. O, znowu działa. Jak widzicie, to działa. To też te filtry właśnie w ten sposób działają. I to tak, tu są filtry modów i tutaj mam różne rzeczy powiązane z create'em na różne mody. Wolałbym, żeby to działało tak jak na przykład tutaj, że wpisuję sobie małpa create i mam nie tylko create, ale także różne dodatki create'a, które przynajmniej w nazwie mają create. Więc trochę szkoda, że to tak nie działa. Te filtry tylko do tych terminali. I tak. Więc nie mogę tego użyć i będę musiał się męczyć z właśnie create'em, żeby takie skrzynki działały. Ale te też będę z tego korzystał. I jeszcze co do tego. Tutaj tyle. Ale to nie jest tak, że to jest jakiś minus. Po prostu ja chcę wszystko mieć w skrzynkach, a nie w systemie. Może byłoby łatwiej, szczerze mówiąc. I tak, tutaj jest cały system napędzania. Jak widać, a zresztą nie widać.
Tym edytorem. A sam się dziwię, że to tak jest zużyte. Tutaj, jak widzicie, jest małe obciążenie. Tutaj jest tysiąc z jednej strony i z drugiej strony też powinno być tysiąc. A to jest dwieście. No cóż, ale jest podwójnie. Zawsze coś. No nie wiem, czy to jest ważne, ale cóż. Ogólnie tutaj zrobiłem na początku trochę gorsze oczywiście, a później te... To dosyć szybko to mam tu. Jak widzicie, to z tego korzystałem. Te odłamki diamentów. Na to poszły z sześćset, nie sześćset, a trzysta chciałem diamentów poświęcić, ale się okazało w trakcie, że jednak potrzebuję sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, więc wyszło taniej. I tak, tutaj jest kostka energii, która zasila kontroler i z kontroler idzie do terminalu, a później wszystko kablami. I wystarczy sobie poustawiać właśnie te terminale i można z nich korzystać. To tyle. A co do tego systemu, oczywiście lawa, tutaj woda, cztery aż, co ciekawe. To idzie tu, to od razu mogę to wrzucić i to się dużo nie dzieje. Ale dużo też nie zrobiłem, poza tym um, magazynem. I tyle z mojej strony, o ile się nie mylę. To raczej tyle. I mogę się żegnać, więc do zobaczenia w następnym sezonie. Cześć!